Cześć, nazywam się Ania Sieczka i jestem copywriterem w Opus B. Uwaga, podaję hasło. I to nie jedno, bo dzisiaj opowiem Wam kilka słów o hasłach, a w sumie bardziej o sloganach reklamowych, które każdy dobrze zna, a może nie jest tego świadomy. No dobra, ale co to jest ten slogan? Mówiąc najprościej, to hasło lub zdanie, które komunikuje wartości marki i jest stale używane w jej codziennej komunikacji. Jak powstaje? Czasami najlepsze hasła są zrodzone z przypadku. Dowodem na to jest slogan Just Do It marki Nike. Pomysł na takie hasło zainspirowany jest Garym Gilmorem, czyli pierwszą straconą osobą po przywróceniu kary śmierci w Stanach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Skazaniec miał przed śmiercią powiedzieć do plutonu egzekucyjnego Let's do it. Ostatnie słowa przestępcy zamieszczono w relacji prasowej z wydarzenia. Zainspirowały one Dana Wydena, który stwierdził, że to doskonały materiał na slogan. Coś jednak nie do końca mu pasowało, więc po namyśle zmienił Let's na Just i wydźwięk hasła stał się tak mocny, że towarzyszy marce do dzisiaj. A czy wiecie, że pierwszy slogan marki Vans brzmiał prezentowe buty dla całej rodziny? Mało catchy, prawda? Dlatego gdy marka trafiła do serduszek skaterów, wtedy pojawiło się charakterystyczne logo z deskorolką oraz słynne hasło Vans Off the Wall. Zostało ono użyte po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i wywodzi się właśnie od subkultury skaterów, którzy wykonując triki w pustym basenie dosłownie odrywają się od ściany. Dla marki i jej fanów Off the Wall to stan umysłu, to myślenie inaczej i twórcze wyrażanie siebie. Jednak dobre hasła nie zawsze biorą się z przypadku. Zazwyczaj wymyślają je copywriterzy i kreatywni, ale bywa też tak, że za pióro sięgają artyści i językoznawcy. Tak było w przypadku Coca-Coli, która wchodząc na polski rynek ogłosiła konkurs na hasło reklamowe, który wygrała Agnieszka Osiecka. Jej propozycja brzmiała: Coca-Cola, to jest to. Utrzymało się dziesięć lat, po czym pałeczkę przejęła Zawsze Coca-Cola. Na pewno teraz w głowie właśnie gra wam ten charakterystyczny dżingiel. Autorem kolejnego polskiego hasła był popularny językoznawca Jerzy Bralczyk. Brzmiało ono Coca-Cola. Co za radość. Jednak jaki jest najlepszy slogan na polskim rynku? Eksperci najczęściej wskazują No to Frugo, czyli hasło wymyślone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku dla marki Frugo. Pomysł prosty, ale genialny, bo hasło przeniknęło na długi czas do języka potocznego. Dzięki temu hasłu nieznany wcześniej napój już po roku mógł się pochwalić dziewięćdziesięcioprocentową rozpoznawalnością. A wy znacie jakieś slogany z ciekawą historią? Dajcie znać w komentarzu.